Będąc w pięknych murach Pałacu Trepmachera, rozmawiamy z panem profesorem Ludwikiem Lipińskim na temat przyrody, no i oczywiście na temat akwenów, które w naszej gminie się znajdują. I teraz przechodzimy także do ciekawego akwenu, do ciekawego jeziora, które przy sobie ma piękny rezerwat.
To Jezioro Łąkie to rezerwat Czaplisko.
Jezioro Łąkie.
Będąc nad tym jeziorem, nie można pominąć tego rezerwatu, chociażby ze względu na...
Bo jest blisko.
To jest po pierwsze, a po drugie rzadko kiedy można spotkać miejsce, gdzie jest drzewostan sosnowy, starodrzew sosnowy w wieku powiedzmy 180-200 lat, a tam jest taki drzewostan.
No bo sosna to jest chyba, jeżeli chodzi w kontekście naszych lasów, taka pierwsza do wycinki, mówiąc krótko, więc
Tak, 80-100 lat jest wycinana, w zależności od tego, na jakim siedlisku jest. Więc to jest raz, a dwa, z drzew też interesujących tam, no, dęby 300-letnie przynajmniej. Także to pod tym względem jest to bardzo, bardzo właśnie interesujący rezerwat jako zbiorowiska roślinne, ale też i sama nazwa też o czym świadczy, prawda?
no o czym to świadczy, panie profesorze?
No Czaplisko już sama nazwa mówi.
Że czaple.
Kolonie czapli oczywiście.
Czapli nie brakuje, a ogólnie rzecz biorąc, z daleka w ogóle jak się jeździ, ja wiem, że teraz popełnię największy ornitologiczny błąd, czasami z daleka wyglądają jak bociany, prawda? Niektórzy się mylą. Tylko jak już bliżej, to już tej pomyłki raczej nie ma.
To już po pierwsze, po drugie siedliskowo to nie tam. Czaple spotka się nad wodą, przede wszystkim nad wodą. I w locie łatwo rozpoznać czaplę, tak na marginesie. Jak mało który ptak, duży ptak, ma szyję wygiętą w kształcie litery S. I kiedy się widzi takiego dużego ptaka wielkości bociana, no może żurawia to aż nie, bo żuraw jest większy, ale smukła sylwetka, wygięta szyja, czapla.
Czyli już wiemy, jak taką czaplę na niebie spotkać.
Czapla siwa.
My oczywiście także zachęcamy, abyście do tego jeziora, do tego rezerwatu się przedostali. Na części tego jeziora spokojnie nasi wędkarze się rozstawili i będą liczyć na to, że wspaniałe ryby trafią do siatki. Zobaczymy, jak im się uda. Oczywiście od razu po tym zachęcamy do tego, abyście skorzystali z naszych przepisów, które także dzisiaj w tym odcinku się pojawią. Zachęcamy do tego oczywiście, żeby na przykład w kontekście, jeżeli ma się domek, działkę, na przykład mieć swój kompostownik, bo to chyba też ważny ekologiczny aspekt i do tego zachęcamy. A my, panie profesorze, cóż, dalej wędrówkę?
Niech jeszcze i to.
Może trochę zmęczeni, bo już trochę jezior za nami, wędkarze także nas nie rozpieszczają, musimy się posilać kanapkami, bo ryb za dużo nie ma, ale oczywiście dalej wędrujemy, poznawać naszą gminę w kontekście wspaniałych jezior.
Jesteśmy wciąż na terenie Puszczy Noteckiej. Jesteśmy w tej chwili na jeziorze
Spalonym.
Spalonym, ale nazwa administracyjna to Jezioro Łąkie.
Łąkie, tak.
Cóż to na tym jeziorze możemy złowić?
No tutaj przewaga szczupaka, okonia, to jest takie bardziej, powiedzmy, jakby to powiedzieć, w takim dużym skrócie, jezioro drapieżne.
Tak, bo tu widać, że jest dużo trzcin, są te zatoczki, gdzie ta drobnica się trzyma i ta ryba tak naprawdę ma gdzie żerować.
Tak, dokładnie. No niemniej jednak można tu spotkać okazy leszcza.
Co mimo tego, że jest to jezioro dosyć, dosyć płytkie.
Dosyć płytkie, tak.
Czyli ten leszcz musi w jakiś sposób to pożywienie sobie znajdować i mieć te warunki do tego, żeby rosnąć. A tak wracając już do tematu tych drapieżników, spinningistów, to chyba nie jest najlepszy czas teraz na spinningowanie na tym jeziorze.
No najlepszy okres z tego, co wiem, to tutaj jest jesienią. Dlatego jesienią można tu spotkać bardzo dużo łodzi i łowienie na spinning.
Z tego, co też mówiłeś, to jezioro też nie charakteryzuje się zbyt dużą ilością miejsc do wędkowania, nie?
No nie ma, może około 20 takich kładek, kilka miejsc z brzegu, a no reszta no z łodzi.
Czyli generalnie to jezioro upodobali sobie bardziej spinningiści pływający.
Dokładnie.
Czyli jest gdzie tu zwodować łódkę,
Tak jak teraz przechodziliśmy tutaj, to widać takie fajne miejsce, nawet taki pomościk delikatny jest do wodowania łodzi, jest zjazd.
czyli można sobie bez problemu poradzić tutaj z łódką.
Można bez problemu sobie tu poradzić z łódką.
A inna biała ryba występuje tutaj?
Płoć.
Płoć, ładna płoć,
Płoć, wzdręga. No płocie to takich okazów raczej tu nie spotkamy wyjątkowych, ale jest.
czyli przede wszystkim spinning.
Przede wszystkim.
To jeszcze chwilę połowimy i ruszamy dalej.
Witamy Państwa w następnym odcinku. Cały czas smażymy, no bo myślę, że to jeden z podstawowych sposobów przygotowania ryby. Myślę, że szczególnym tematem i tak naprawdę sekretem potraw z ryb jest to, że powinna być to ryba świeża i po prostu z dobrego łowiska. Jak Pani uważają?
Tak, oczywiście.
Tak, bardzo ważne.
Myślę, że tutaj, jeżeli chodzi o nasze jezioro Solecko, tutaj te rybki naprawdę mają dobre warunki do tego, żeby później pięknie wskoczyć na nasz talerz.
Tak, tak, tak.
Więc zobaczymy, jaka następna ryba wskoczyła. Mamy, drodzy Państwo, Lina smażonego. O linie już troszeczkę rozmawialiśmy. Czy ta ryba nadaje się do smażenia, czy to jest pyszna ryba, czy goście lubią taką rybkę?
Lubią goście rybkę, lubią smażoną, lubią również w zalewie octowej. Bardzo polecają, biała rybka, smaczne mięsko, naprawdę.
Ponoć niektórzy także bardzo lubią łowić tą rybę. Nasz kolega, który wędkował, bardzo lubił, oczywiście nie złowił, ale najważniejsze, że to jest bardzo zawodowe hobby. Drodzy Państwo, pyszny lin, pyszna ryba. Zachęcamy, abyście przygotowali to w domu, a jeżeli Wam się nie chce, bo oczywiście może się nie chcieć, zapraszamy do gospody za lasem.